Zamki z piasku to nie tylko zwykłe budowle z piasku, ale prawdziwe dzieła sztuki. I takie dzieło powstanie jutro, piętnastego sierpnia, na plaży centralnej przy Molo, gdzie odbędzie się próba bicia rekordu w budowaniu zamku z piasku. Gościem specjalnym będzie Grzegorz Pawelski, który tworzy te wyjątkowe arcydzieła już od kilkunastu lat.
To jest druga edycja, czyli drugi raz będziemy bić rekord. W tamtym roku biliśmy koło Kamiennego Szańca, w tym roku tutaj na plaży koło Molo, naprzeciwko Sanatorium Bałtyk. No i będziemy próbowali pobić zeszłoroczny rekord. W tamtym roku zamek miał wysokość trzy metry dwadzieścia cztery centymetry. W tym roku chcemy więcej. Piękniej, ładniej, fajniej, bardziej atrakcyjnie. Zaczynamy już o ósmej, jest start budowania, finał będzie powiedzmy dwudziesta dziewiąta wieczorem i w trakcie całego dnia będą różne tutaj atrakcje, animacje. Będzie konkurs poszukiwania skarbu piratów, rodzinny konkurs budowania zamków, to było też w tamtym roku. Quiz z wiedzy około Kołobrzegu dla najmłodszych, plażowe konkurencje ruchowe, pokazy artystyczne oraz rodzinne disco. No i wielki finał, finał wydarzenia z niespodzianką dwudziesta dwadzieścia.
Zamek, który stanie na kołobrzeskiej plaży, ma mieć ponad trzy metry, ale żeby pobić rekord, będzie potrzebna pomoc mieszkańców i turystów, którzy jutro mogą się włączyć w tworzenie tego dzieła. A skąd się wzięła akurat taka pasja u Grzegorza Pawelskiego?
Zamki generalnie moje tutaj się zaczęły od pasji do sztuki, od miłości do sztuki. Ja jestem konserwatorem dzieł sztuki, pasjonuję się architekturą dawną, katedrami, pałacami, zamkami, które w rzeczywistości istnieją. No i tworzę, tworzę gdzieś tam podpatrując, co było dawniej zbudowane, to ja syntetyzuję i tworzę wieże takie strzeliste jak w katedrach gotyckich. I to bierze się z miłości do sztuki. To jest taki mój sposób na, na życie w pasji. Ja mam pasję i ja dzięki tej pasji żyję, bo nie można żyć bez pasji. Życie bez pasji to nie jest moja bajka.
Udział w zabawie i budowie jest bezpłatny. Widzimy się jutro na plaży centralnej przy Molo. Otwarcie jest wydarzenia, widziałam po ósmej, ale tak od dwunastej będzie się działo, także jeszcze raz zapraszamy wszystkich.
Serdecznie zapraszam Kołobrzeżan, zapraszam też panią prezydent miasta, żeby tu nasze starania dopilnowała i oglądała i miała też z nami fan.
Ale mnie też pan zaprasza, rozumiem.
Oczywiście, no media
I nie trzeba mieć swojego wiaderka, ale można, rozumiem.
można, ale będziemy przygotowani z wiadrami też, będziemy mieli wiadra.
Czyli jutro bijemy, a wieczorem pewnie podświetlimy.
Będzie niespodzianka wieczorem, która będzie spektakularna, także tajemnicą na razie.
Na rozmowę z Grzegorzem Pawelskim zapraszamy dzisiaj po wydarzeniach dnia.